Witam wszystkich na moim kanale. Znalazłem taki filmik z moją samicą bakijską roczną. Teraz już roczną. Z tej wiosny. I tak sobie pomyślałem, że wrzucę filmik na swój kanał. Jest to bardzo fajna samica. Możecie zobaczyć, jak już lata fajnie, jako młoda. Jakie słupki robi. Bardzo fajne słupki, takie 2-3 metrowe. <clears throat> Jak na młodą samicę to jest bardzo dobrze. W ogóle zapomniałem o tym filmiku, że kiedyś go nagrałem. Tutaj idzie poszło, tutaj ładnie poszła. Taki typowy słupek. Następny. Bardzo fajna. Lubię takie bakijskie, co mocno klepią w skrzydła. Słychać to. To jest najlepsze, co może być u tych gołębi właśnie. Słupki, bicie w skrzydła i te wywroty. Elegancko tego. Tutaj mam naszykowanego dla niej samca z Ukrainy. Jeszcze lepiej lata niż ona. Znaczy ona pewnie też bardzo dobrze by latała. Gdybym jej nie zamknął. Jest bardzo ładnie daje te słupy. Bardzo często i mocno. No i lotna. Nie trzeba było ją prosić do latania. Wystarczy, że się ją wypuściło i od razu szła w górę. To na tyle z tego filmu. Do zobaczenia i pamiętajcie o subie.